Channeling Kryona z dnia szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, przekazany w New York City. Seria Bariery i filtry, część pierwsza, Strach.
Witajcie, jestem Kryon od usług magnetycznych. To spotkanie zostało zaprojektowane, że odbędzie się w Nowym Jorku. Będzie tutaj seria czterech channelingów i to jest pierwszy z czterech. Wydawać się może, że to, o czym będziemy mówić, zostało już poruszane w poprzednich channelingach, ale nie w ten sposób, jak to zostanie ujęte teraz. Będziemy mówić o barierach i filtrach, ale to za chwilę. Chcę powiedzieć parę słów na temat aktualnych wydarzeń. Ponieważ te channelingi będą słuchane przez wiele lat, wydaje się nie na miejscu mówić o aktualnych wydarzeniach. Te aktualne wydarzenia nie są nie na miejscu, bo one są rewolucyjne. Są tacy, którzy będą się patrzeć na zamieszki w swoim kraju i w innych krajach i powiedzą, że to nic nowego. To samo, to już się wydarzało poprzednio. Te same kwestie, te same problemy, a inni powiedzą, to wszystko się uspokoi i wracamy do tego, co było. Ale moi drodzy, to nie wróci. Nie wróci. I dlatego chcę porozmawiać o tym, czego w rzeczywistości dotyczą te wszystkie demonstracje. Powiem wam coś, żebyście mogli nad tym pomyśleć. Miliony ludzi oglądały niewłaściwą i tragiczną śmierć jednego człowieka. I można powiedzieć, no cóż, znowu to samo, to już było. Kiedy wreszcie będziemy mogli coś zrobić na ten temat? I tu mamy demonstrację. I nie wiadomo dlaczego te demonstracje obiegły cały świat. Bo moi drodzy, to co się teraz dzieje, to nie jest to samo, co było. To nie są demonstracje dotyczące jednego człowieka. To jest wyraz frustracji ludzkości, bo jeszcze nie dorośliście i to powoduje frustrację. Naprawdę? Nie jesteśmy jeszcze dorośli? Intuicyjnie wzrasta poczucie rozczarowania, pomimo tego, że jest szereg rzeczy, które się poprawiły. W rzeczywistości jest to demonstracja przeciwko głupocie tych, którzy nie dorastają razem z wami. Frustracja, bo przecież powinniśmy być mądrzejsi jako rasa ludzka, ale w tym wszystkim przewija się ziarno, że w rzeczywistości ludzkość jest lepsza niż to, a frustracja jest na temat tego, dlaczego ta głupota w dalszym ciągu jeszcze istnieje.
Co możemy z tym zrobić? Ale z tego wykształci się trend, który będziecie oglądać. Trend dotyczący bezprawia, a w szczególności w odniesieniu do kobiet. I mówicie, przecież my możemy to zrobić. Zaczęliśmy już to robić. I to jest to, co się w tej chwili dzieje. To nie dotyczy tego, co się stało z jednym człowiekiem w jednym mieście. Jest to ta ogarniająca frustracja. Przecież wiemy, że może być lepiej. Jaki więc to będzie miało wpływ na ten channeling? Na ten channeling w przyszłości, za pięć dziesięć lat. Powiem wam. Zobaczcie, co z tego wyrosło. Tak będą mówić ludzie, patrząc wstecz i oglądając to, co będzie wtedy. To nie wróciło do tego, co było, bo wszystkie normalne rzeczy zaczęły się zmieniać. I tak będzie. Ta planeta zaczyna wzrastać. Jesteście w środku pandemii, więc możecie spoglądać jeden na drugiego. I to jest wszędzie, na całym świecie. Nie dotyczy jakiegoś jednego specjalnego miejsca. Ostatnim razem, kiedy ludzie mieli możliwość takiego spojrzenia na siebie, to było w czasie wojny. Bo wtedy patrzyliście, jak wspólnie odbudować to, co się zepsuło. I tu, teraz, zaczyna się nowa normalność. Te kolejne channelingi będą dotyczyć tej właśnie nowej normalności, która zderza się ze starą normalnością. Bariery. Będziemy mówić o czterech z nich. Jakie mają cechy? Co może być, kiedy wszystkie wystąpią razem? Zaczniemy od najbardziej znanej, czegoś, o czym mówiliśmy już poprzednio. Tak więc bariery i filtry. Człowiek, który przychodzi na ziemię, rodzi się jako dziecko. Jest to jednostka w pełni zaktywowana. To znaczy, że jak będziesz rosnąć, to możesz mieć niesamowite zdolności i możliwości, chyba że zostaniesz od tego odtrenowany. Możesz intuicyjnie wiedzieć wszystko o Bogu, co ci potrzeba, ale rzeczywistość jest inna. Ludzie wierzą, że jak się człowiek rodzi, to jest na bardzo niskim szczeblu rozwoju i musi się uczyć wszystkiego, aby osiągnąć to lub osiągnąć coś innego. Jeżeli powstają u ciebie spirytualne kwestie, to mówi ci się, że musisz zrobić to i owo i tak dalej, aby w ogóle być zostać zauważonym przez Boga. A co jeżeli wam powiem coś nieoczekiwanego? Przychodzicie tutaj w pełni zaktywowani i pozostaje tylko kwestia odkrycia tych wszystkich zdolności i używania ich. Człowiek został zaplanowany, aby żyć przynajmniej dwie setki lat, a nawet trzy. Każda wasza tkanka odmładza się w pewien sposób. Jeżeli mielibyście system taki, aby wasze telomery nie ulegały skróceniu, to nie starzelibyście się. Jak długo moglibyście żyć, gdyby starzenie się zwolniło się do bardzo niewielkiego procentu tego, co jest w tej chwili? dwieście lat? trzysta lat? Zapytajcie o to kogoś w naukach medycznych, jak długo moglibyście żyć, gdyby wasze telomery nie ulegały skróceniu. A teraz skracanie telomerów to jest coś, co sami wynaleźliście, bo jest to związane z energią, energią świadomości. Także nie bądźcie zdziwieni, że życie będzie się nadal wydłużało. Chociaż naukowcy mogą wam powiedzieć, o, to jest związane z dietą, z klimatem, ale pojawią się ludzie, których wiek będzie przekraczał wszelkie oczekiwania. I co najważniejsze, nie będzie wyglądało, że oni się starzeją. W jakiś sposób następuje u nich odmładzanie. To będzie. Zobaczycie to. Nawet zobaczycie to we wiadomościach. A to wszystko dlatego, że świadomość zaczyna wzrastać. Ale ten wzrost nie będzie postępował, dopóki używacie bariery strachu. Zapytacie, strach przed czym? Odpowiedź? Przed wszystkim, bo od początku urodzenia zaczyna się wam wpajać zasady, w jaki sposób żyć, co robić, czego nie robić, co zrobić, aby złe rzeczy się wam nie przytrawiły. Nawet gdyby dziecku nie wpajać tego wszystkiego, to ono w dalszym ciągu żyje w strachu kultury, która włącza partnerów, bossów, rządy. Na dodatek ten strach kombinuje się z niskim poczuciem własnej wartości. Wyobraźcie sobie niewinne dziecko, które po raz pierwszy idzie do wielkiego budynku i słyszy tam: urodziłeś się nieczysty, jesteś nikim. I żeby w ogóle mieć jakąś wartość, to musisz zrobić to, to i to. Inaczej Bóg nawet nie spojrzy na ciebie. Dziecko wraca do domu i odkrywa, że rodzice wierzą w to samo. I mówimy tu o strachu przed Bogiem. Rozumiecie chyba. I to zostaje wtrenowane w ciebie. Brak poczucia własnej wartości Jest bardzo popularny na tej planecie. Ale wiedzcie, że ze wzrostem świadomości prawda zacznie wychodzić na wierzch. Dlatego, że kochający Bóg, który cię stworzył, dał ci duszę, nie zrobi czegoś takiego, jak karać ciebie za to. Bo czy zrobilibyście coś takiego dla swoich dzieci? A prawda o tym wisi w powietrzu już dawien dawna. I teraz coraz więcej ludzi zacznie ją odkrywać dla siebie. I zaczniecie odkrywać swoją wspaniałość, bo pochodzić to będzie ze wspaniałości Boga. Tak więc nie dziwcie się tej frustracji na całym świecie, kiedy ludzie zaczynają patrzeć na coś, co jest prawdą. Zaczynają ją odczuwać i rozumieć, że są czymś o wiele, wiele więcej niż im mówiono i że nie musicie więcej wierzyć w dziecinne bajeczki i inne rzeczy, które wam mówiono w starej energii, chociaż rodzice starali się was wychować jak najlepiej. Ale teraz jesteście już w innej energii. Filtry. Chcę wprowadzić coś, o czym przedtem nie mówiłem jeszcze. Filtry też się zmieniają i są już trochę inne obecnie. Mówić będziemy o filtrach, których używacie w codziennym życiu i o filtrach do rzeczy, których nie chcecie. Na pewno macie filtry w przewodach napowietrzania, które wy- wyłapują drobne cząsteczki, które tam są niepotrzebne. Używacie filtrów w przygotowaniu. Wiecie, o czym mówię. Tak więc jest mnóstwo filtrów tego typu. Ale jednym z takich, który jest najważniejszy, to jest wyższa świadomość. Jeżeli zrozumiecie ważność tego, to pozwoli to wam rozwijać się szybciej w każdym kierunku, który wybierzecie. Bo ilu z was ma różne strachy? Nawet nie podnoście ręki, ja wiem. A teraz zaczynają się również objawiać nowe strachy. Wobec tego zwracam się do was wszystkich, abyście rozważyli zainstalowanie pewnego filtra. Jest to jeden z pierwszych, o których będę mówił w ciągu tych następnych paru dni. A filtr będzie filtrował rzeczy, które są nieprawdziwe, negatywne, strachotwórcze. I możecie powiedzieć: drogi duchu, spraw, aby mógł rozróżnić te rzeczy i robić to w mojej wspaniałości. Kiedy takie rzeczy nadpłyną, to chcę, aby ten filtr zatrzymał je i nie wpuścił do mojego życia.
Drogi duchu, chcę odfiltrować wszystkie negatywne rzeczy, które idą w moim kierunku, które ktoś mi pokazuje, włączając w to, co płynie od mojej rodziny, z mojej pracy lub z mediów. Chcę to widzieć wszystko bardzo jasno i nie wpuszczać do mojego rozumu. Filtr przeciwko wszystkim negatywnym rzeczom, które nie są prawdą lub które są tendencyjne, niosą w sobie jakieś specjalne agendy, bo gdyby weszły w moje życie, zmieniłyby moją wspaniałość. Możesz sobie to nawet wyobrażać fizycznie, jak te rzeczy uderzają w filtr i filtr je odrzuca. Tak, abyś był ponad tym wszystkim i nie dopuszczał do siebie tych negatywnych uderzeń, aby to się nie przejawiło nawet w potocznych rozmowach, kiedy ludzie z przyzwyczajenia zaczną narzekać i wskazywać na negatywne rzeczy i straszyć tym, co nadchodzi lub może się wydarzyć. Ten filtr musi również odcinać bycie ofiarą. Ty nie jesteś ofiarą na tej planecie. Jesteś kreatorem. I ten filtr musi sprawdzić to, abyś miał bardzo spokojny sen. Mówiąc to metaforycznie, odetchnij i powiedz: jestem dzieckiem Boga. Nie jestem tu po to, aby wchłaniać negatywizm, a przeciwnie, jestem po to, aby kreować dobroć. I wszędzie, gdzie się pokazuję, tam objawia się radość, zrozumienie, mądrość i dojrzałość. I aby być takim, nie wpuszczę do siebie tych rzeczy negatywnych, dlatego że będę je widział od razu. Rozpoznam je, ale będziesz widział te rzeczy negatywne. One będą walić w ciebie, ale od razu powiecie, to nie jest dla mnie. A nawet możecie komuś powiedzieć, ja nie chcę tego już słychać więcej. Także przebacz mi, kocham cię, ale nie chcę o tym rozmawiać. I znajdziecie wiele sposobów, aby te rzeczy od siebie odrzucać. A inni zaczną się uczyć. Uczyć nowej sytuacji. To jest filtr, o którym mówię. Czy jesteście gotowi, aby go zainstalować? Bo w momencie, kiedy udzielicie pozwolenia na zainstalowanie, on zacznie działać. I to jest nowe narzędzie. A wasz innate rozpozna to natychmiast i powie ci, co jest zgodne z twoją wspaniałością, a co nie. Jest to bardzo dobry filtr, bo jest to bariera, która pomoże ci aktywować wszystko, co ci jest potrzebne. I to był filtr numer jeden. O następnych później, to czego nauczamy, Jest potrzebne wam w czasach teraz, w których żyjecie. Więcej wiadomości od Kryona będzie aktualnych, bo jesteście już w tej wielkiej przemianie, którą przepowiadaliśmy dla was. I tak to jest.
Tłumaczył dla Państwa Janusz Grabowski.